W tym tygodniu przedstawię Wam Gianta Talona jeden z dwa tysiące szesnastego roku. Żeby nie tracić czasu, przejdźmy od razu do napędu. Mamy tu korbę Shimano Deore, przednią przerzutkę Shimano S L X, a tylnią Deore X T. Trzy przerzutki z przodu i dziesięć z tyłu dają nam duży komfort przy podjazdach. Łożysko w suporcie jest na zewnątrz i lepi się do niego trochę piach i brud. Manetki Deore X T można zmieniać kciukiem i palcem wskazówkowym lub samym kciukiem, co jest drobnym ułatwieniem. Czas na zjazdy. Producent roweru zdecydował się w tym modelu na koła wielkości dwadzieścia siedem i pół cala. Amortyzator powietrzny S R Suntour X C R może nie jest moim szczytem marzeń, jeśli chodzi o amortyzator w rowerze górskim, ale na wybojach tłumi całkiem nieźle. Jest on także wyposażony w regulację siły odbijania. Według mnie jego wadą jest smar zbierający się na goleni, przez co nie prezentuje się najciekawiej, tym bardziej, że jest to amortyzator powietrzny. Na kierownicy jest jeszcze blokada amortyzatora. Opona to jedyna część roweru, jaka ma bezpośredni kontakt z podłożem. W Giancie są to Schwalbe SmartSand o grubości dwa przecinek dwadzieścia pięć cala. Przy mniejszych kołach wyglądają na dosyć masywne, co mi się akurat podoba. Mniejsze koła w połączeniu z szerokim bieżnikiem dają trochę frajdy w węższych zakrętach. Opona jest z dwóch mieszanek gumy o różnej twardości, przez co na zakrętach nie traci się przyczepności.
Ryan Little.
Nie trzeba się też martwić, że rower nie poradzi sobie na kamieniach, bo jak widać daje radę.
Zostały jeszcze dwa stałe elementy, czyli test na górce, a potem hamowanie. Tłumaczę dla nowych widzów, o co chodzi. Testuję na tej górce wszystkie rowery przy tym samym ciśnieniu w oponach i przy podobnych warunkach atmosferycznych. Sprawdzam, do jakiej prędkości rower rozpędzi się przy swobodnym zjeździe. Wspomnę szybko o masie roweru, która nie jest podawana przez producenta, który twierdzi, że w branży rowerowej nie ma standardu porównywania wagi rowerów między segmentami lub markami. Wielu producentów podaje najniższą możliwą wagę roweru, różnice zależą od wielkości ramy, użytych materiałów, wagi osprzętu i akcesoriów. Dlatego najlepszym sposobem, aby ocenić wagę konkretnego roweru, jest jego wypróbowanie. Sugerujemy wizytę u lokalnego dystrybutora, który zważy wybrany rower. Ponieważ w czasie wypróbowywania nie wyczułem wagi, sprawdziłem ją na swój sposób. Został jeszcze test hamowania. Rozpędzam się do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę jak zawsze i hamuję tak mocno, jak tylko potrafię. Na suchym i mokrym asfalcie oraz na luźnej nawierzchni. Na koniec pokazuję jeszcze, jak rower wypadł w porównaniu z wcześniej testowanymi. Dziękuję za dzisiaj i nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować kanału.